Z moich obserwacji jako pielęgniarki wynika, że pielęgniarska opieka domowa długoterminowa powinna ściśle współpracować z sklepem medyczno-ortopedycznym. Dlaczego? Z powodu prostego. Pielęgniarka opieki domowej długoterminowej jako pierwsza diagnozuje stan ciężki pacjenta w domu, w jego środowisku domowym. I jako pierwsza przy postawieniu swojej diagnozy pielęgniarskiej, przy wykonaniu badania fizykalnego może zdecydować, jakie wyroby medyczne powinno się u pacjenta zastosować. Wówczas to zaoszczędza się bardzo dużo czasu na proces kupowania opatrunków czy innych wyrobów medycznych, bo pielęgniarka, współpracując ze sklepem medyczno-ortopedycznym, jest w stanie w dniu wizyty zaordynować odpowiednie wyroby medyczne, a nawet kiedy ściśle współpracuje, może skontaktować się ze sklepem medyczno-ortopedycznym i może przyjść, sama wypisać wniosek na wyroby medyczne i sama może zdecydować, jaki to może być wyrób, jak również może zaopatrzyć tego pacjenta w dany wyrób medyczny, czyli tym samym podnosi jakość życia pacjenta w środowisku domowym, podnosi jego stan zdrowia i wzmacnia jego zdrowie. Tak samo odnosi się to do Amazonek. Amazonki, które są z powodu swojej ciężkiej choroby w zaniżonym poczuciu własnej wartości, w zaniżonym poczuciu bezpieczeństwa z powodu ciężkiej choroby, ubytku stanu zdrowia, a przy tym owłosienia na głowie, które bardzo mocno obniża jakość życia pacjentki i zaniża jej samoocenę. Wówczas taka pani pielęgniarka, kiedy diagnozuje stan zdrowia pacjentki, widzi jej obniżony nastrój, widzi jej sta-, stan depresyjny, a współpracuje z, ze sklepem medyczno-ortopedycznym, jest w stanie wskazać takiej pacjentce, w którym sklepie nabędzie najlepsze peruki stosowne do jej urody, do jej karnacji, do jej potrzeb. Taka peruka przy odpowiednim zastosowaniu, odpowiednim doborze potrafi podnieść zdecydowanie jakość życia pacjentki i całych wszystkich domowników, z którymi przebywa w środowisku domowym ta osoba.